Co robi Sfora z Bagiennego Dwora, gdy za oknem mrozy i śniegi? Klusia pod kocykiem. Troszkę przemarzła, troszkę zaczęła kichać, więc ją przykryłam. Jak będzie jej za ciepło, to po prostu wyjdzie z tego kocyka, się wygrzebie. Ale na razie nie jest jej za ciepło, przeciwnie, bardzo jej to pasuje. Kot to pochrapuje trochę, chociaż no, raczej tego nie słychać, mikrofon tego nie wyłapie. Ale musicie mi uwierzyć na słowo. Tak jest, nie kłamię, słuchajcie. Przyrzekam uczciwie. A Miśka bez kocyka, bez legowiska. Słuchajcie, no to jest kuchnia tutaj. Jak ja jeszcze położę jedno legowisko, to po prostu nie będzie można tutaj w ogóle funkcjonować, przechodzić. Ona ma swoje legowisko, ona ma jeszcze do dyspozycji dwie kanapy, także spokojnie, krzywda się nie dzieje.